Za nami spotkanie 29. kolejki pierwszej grupy trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki przegrała z Polonią Warszawa 0-1. O komentarz pomeczowy proszę trenerów obu drużyn. W pierwszej kolejności trenera drużyny gości Polonii Warszawa, pana Rafała Smalca. Bardzo proszę, panie trenerze.
Dzień dobry, witam wszystkich. Cóż, dla nas bardzo istotne spotkanie, zresztą jak każde inne. Cieszymy się niezmiernie z odniesionego zwycięstwa, w mojej ocenie zasłużonego. Stworzyliśmy odpowiednią liczbę sytuacji do tego, żeby strzelić bramkę. Akurat złożyło się tak, że pomógł nam jeden z zawodników gospodarzy, niefortunnie interweniując, ale no, takie rzeczy się w piłce zdarzają i tutaj to nie ma co mieć, że tak powiem, pretensji czy zastrzeżeń. Ja <laughs> przynajmniej. Stworzyliśmy sytuację, powinniśmy je zamienić na bramki. Dla nas bardzo istotne, że byliśmy szczególnie w drugiej połowie bardzo zdeterminowani i pokazaliśmy, że chcemy koniecznie ten mecz wygrać, bo pierwsza połowa była w naszym wykonaniu nie do końca taka, jakbyśmy sobie oczekiwali, nie taka, jak sobie założyliśmy, bo byliśmy troszeczkę pogrążeni w takim marazmie. Zbyt wolno to wszystko wyglądało, zbyt ciężko i topornie nam szło, ale drużyna świetnie zareagowała na drugą połowę i zdobyła upragnioną bramkę. Także dla nas to jest bardzo istotne zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz trenera Lechii, pana Dominika Bednarczyka.
Witam serdecznie. Na początku gratuluję gościom 3 punktów. Tak na gorąco, wiadomo, że ciężko jest mi tu gdzieś oceniać to. Wiedzieliśmy, kto do nas przyjeżdża, z jakim budżetem drużyna gości, z jakimi zawodnikami, ale niedawno mieliśmy mecz z liderem u siebie i też nastawialiśmy się na podobną zdobycz punktową, czyli to 0-0 gdzieś tam, myślę, gdyby zostało, gdyby nie ta bramka. Oczywiście z gry Polonia miała więcej, ale czy tak rzeczywiście super dużo tych sytuacji stuprocentowych mieli? Może się troszeczkę nie zgodzę. Oczywiście analiza to będzie pokazywać, ale to już jest wszystko poza nami. Cieszę się, bo chłopcy włożyli tutaj naprawdę dzisiaj dużo zdrowia, żeby postawić się Polonii. Przy odrobinie szczęścia, przy odrobinie troszeczkę większego spokoju gdzieś przy zebraniu tej drugiej piłki mogliśmy się gdzieś tam pokusić o stworzenie jakiejś lepszej sytuacji. No ale tak jak mówię, to już jest za nami. Mimo tej samobójczej bramki Cieszę się, że postawiliśmy się mocno, no ale to już jest historia. Za 2 dni mamy kolejny mecz, tak więc głowa do góry i patrzymy, co w sobotę na meczu w Błoniu będziemy grać. Dziękuję.